Ostatnie narzędzie, którego zapowiedzi zrobiły na mnie ogromne wrażenie, nazywa się Runway. Jednak chciałem poczuć, jak działa i ile kosztuje to rozwiązanie, żeby zobaczyć, czy w praktyce daje takie możliwości, jak na tych wszystkich pięknych reklamach. No i zaraz pokażę Ci, jak to wygląda. Na początek możesz sobie wejść na stronę runway M L kropka com. Pokażę Ci kilka przykładów oraz wnioski, które wyciągnąłem z moich testów. Jeśli to zadziała w ten sposób, to naprawdę narzędzie zrobi na mnie ogromne wrażenie. Jestem ciekawy, jak zadziała w praktyce. Miało być fajnie, mówili. Wyjazd integracyjny w środku dżungli. A teraz co? Siedzę sam, bez picia, jedzenia, zasięgu, w środku niczego i nie wiem, co będzie dalej. I wiesz co? Myślę, że było mi to potrzebne. Źle czy dobrze, okaże się później, ale trzeba działać. Śmiało chwytać życie za grzywę. Wnioski z tego eksperymentu są takie, że jeśli wrzucamy wideo zamiast zdjęcia, efekty są bardziej naturalne.